Po raz kolejny w naszym życiu spotykamy się z postacią Abrahama, który przez Izraelitów, jak również komentatorów całego Pisma Świętego nazywany jest ojcem i bohaterem wiary. Jego historia za każdym razem, gdy ją czytamy, jest fascynująca i w pewien sposób intrygująca. Widzimy bowiem człowieka, który mając 90 lat, pakuje swoje rzeczy i rusza w drogę. Gdy się o tym czyta, być może nie robi to większego wrażenia, ale gdy przełożymy to na nasze realia i rzeczywistość, dochodzimy do wniosku, jak wielkie musiało być zaufanie Abrahama do Boga. Już pierwszą sprawą, jaka przychodzi do głowy, jest pewność, że to Bóg mówił do niego, a nie były to zwykłe ludzkie urojenia. Ta pewność rodzi się z nieustannego wsłuchiwania się w Boga i odrywania wzroku od spraw przyziemnych i umiejętność podniesienia swoich oczu ku niebu. Zresztą do tego Abraham został wezwany przez Boga. Spójrz na niebo i policz gwiazdy. I to wezwanie opatrzone jest obietnicą. Tak liczne będzie Twoje potomstwo. Ale w tych wszystkich nadprzyrodzonych sytuacjach Abraham wciąż pozostawał człowiekiem. Miał więc prawo do wątpliwości. Miał więc prawo do utraty cierpliwości. Być może dlatego spotykamy się z powołaniem Abrahama na kartach Księgi Rodzaju aż trzykrotnie. W pierwszym wołaniu Bóg zaprasza go do odcięcia się od swoich korzeni. Abraham musi porzucić swoje miasto, dom, ziemię rodzinną. Oddaje Bogu swoją przeszłość, porzucając dotychczasowe życie i idąc dalej za Bogiem ku obietnicy, która wciąż nie zostaje zrealizowana. W dzisiejszym czytaniu słyszeliśmy opis drugiego powołania Abrahama. Bóg zwleka z ofiarowaniem Abrahamowi tego, na co on najbardziej oczekuje, czyli syna. Czas od wyjścia z Ur Chaldejskiego do dzisiejszego wyjścia Abrahama z namiotu był wypełniony licznymi problemami. Abraham zmagał się z głodem, zmagał się z fizyczną walką z przeciwnikami oraz zmagał się z oczekiwaniem na obiecanego potomka.
I to czekanie i wiara są prawdziwą duchową walką, którą Bóg docenia, obiecując wielką nagrodę. Nie chodzi tu o nagrodę za wojny, które toczy Abraham. Bóg z podziwem patrzy na walkę Abrahama o wiarę i to ją właśnie zamierza wynagrodzić. Bóg, zapraszając Abrahama do wyjścia z namiotu, każe mu porzucić ograniczoną ludzką logikę strat i zysków, która bardzo często prowadzi do zniecierpliwienia, zwątpienia i załamania. W ten sposób ma Abraham oddać Bogu swoją teraźniejszość i przyjąć Boży plan dla siebie oraz dla całej swojej rodziny. Przed Abrahamem jednak pozostanie ostatnia, najcięższa próba, w której będzie musiał Bogu zawierzyć całą swoją przyszłość, kiedy zostanie wezwany do tego, by na wzgórzu Moria złożyć w ofierze swojego syna Izaaka, na którego tak długo oczekiwał i którego narodzenia tak bardzo pragnął. Ale Abraham uwierzył, zaufał Bogu, a Bóg za to zaufanie go wynagrodził. Bracia i siostry, nasze pójście za Bożym wezwaniem może nie jest tak bardzo spektakularne jak powołanie Abrahama, ale to w żaden sposób nie ujmuje głębi i pięknu naszej drogi do zdobycia obietnicy, jaką daje nam Bóg. Musimy też jasno postawić sprawę i sobie przypomnieć, że jak Abraham jesteśmy tylko ludźmi i mamy prawo do zwątpienia, mamy prawo do zniecierpliwienia. Niestety wielu z naszych bliskich, znajomych, krewnych wskutek tych wątpliwości, zamiast jak Abraham wpatrzeć się w Boga, spojrzeć na niebo, zamykają się w swoich namiotach i nawet nie próbują usłyszeć głosu Boga, który wzywa ich do wyjścia. Nie dajmy się nigdy zamknąć na słuchanie tego, który nieustannie nas wzywa do zdobycia złożonej nam obietnicy. Bóg, wzywając Abrahama do wyruszenia do ziemi obiecanej, nie obiecuje mu życia bezstresowego i bezproblemowego. Tak samo wzywając nas do świętości. Lecz jak mówi Pismo Święte, często przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Niebieskiego.
Abraham uwierzył i Bóg poczytał mu to za zasługę. I my uwierzmy, że Bóg wypełni obietnicę złożoną każdemu z nas bez wyjątku na Chrzcie Świętym. Amen.